Cześć, z tej strony Robert, witam na moim kanale komiksowym i zapraszam do obejrzenia pierwszego odcinka z cyklu Komiks Polski. Dziś mam komiks autora, który zawojował ostatnio polską scenę komiksową. Mam drugą część komiksu, która miała premierę na Złotych Kurczakach, a jest to Stachanowiec in Space, część druga, autorstwa Błażeja Kurowskiego, zwanego również jako QRJUSZ. Co to za komiks? Wiele osób już zna ten komiks, a jeśli ktoś nie zna tego komiksu, to zapraszam na małą prezentację. Na 12. edycji Złotych Kurczaków dostaliśmy premierę drugiej części Stachanowca in Space. Jest to komiks dosyć mocno przypominający komiksy azjatyckie, choć czyta się od przodu. Mamy tutaj rysunki w czerni i bieli. Mamy tutaj nawiązania dosyć mocne do tej kultury japońskiej, ale dosyć mocne również są nawiązania do kultury naszej, polskiej. Akcja tego komiksu dzieje się w 2045. Komuna nie upadła w 1989, tylko postanowiono, że będą ciągnąć dalej ten ustrój, który był. Mamy tutaj na początku tego pierwszego komiksu kalendarium. Mamy tutaj różne daty i wydarzenia, które działy się tam po drodze do tej właśnie tej daty, którą wspomniałem na samym początku, czyli ten 2045. Okazuje się, że Polacy zaczęli współpracować z Japończykami, a naszymi największymi wrogami są Brazylijczycy. Komiks dosyć fajny, ekipa jest tutaj naprawdę świetna. Mamy tutaj Władka naszego Stachanowskiego, czyli Stachanowca, który dostaje się przez przypadek na statek, bo składa do Urzędu Pracy podanie na stanowisko elektryka, ale okazuje się, że ktoś ma dosyć podobne nazwisko jak on i akta zostają zamienione. No i Władek dostaje się właśnie do tego projektu, tego polsko-japońskiego, kosmicznego. Dostaje się na prom, ma być głównym pilotem i spotyka właśnie fajną ekipę na tym statku. Mamy tutaj kapitan statku, czyli Momo Higashiyamę. Mamy tutaj Tanako Akiye, czyli inżyniera, oraz starą znajomą Władka, czyli Philę Brown. Tak więc mamy tutaj dosyć fajną czwórkę. Każdy ma inny charakter, każdy inny wygląda, także łatwo jest rozróżnić. No i jest dosyć śmiesznie, bo Władek jednak na początku nie może się odnaleźć i musi troszkę na początku improwizować, bo nie chce, żeby się wydało to, że to nie on powinien się znaleźć na tym pokładzie.
Tak więc pierwsza część była naprawdę świetna. Kupiłem ją na poprzednich kurczakach, które były 1 czerwca, czyli całkiem dosyć niedawno, no ale jednak trzeba było do tej drugiej części trochę poczekać. No i wydaje mi się, że warto było poczekać na kolejną część, bo okazało się, że ta druga część jest jeszcze lepsza niż pierwsza, jest jeszcze więcej postaci, jeszcze więcej akcji. Wszystko nam się tutaj zaognia. Dochodzi jeszcze jedna postać, postać Zbyszka. Nie będę wam mówił, kim jest ta postać, ale zobaczycie, gdy przeczytacie ten komiks. Naprawdę warto. Nie jest drogi komiks. Warto w niego zainwestować. Ma to być trylogia. Trzecia część nie wiem, kiedy się pojawi. Mamy na razie te dwie części. Jeśli jeszcze ktoś nie przeczytał tego komiksu, to wydaje mi się, że warto usiąść do niego i sobie go poczytać. Nawet jeśli od kogoś pożyczyć, nie trzeba kupować, ale wydaje mi się, że jednak warto to mieć w kolekcji. Tak więc druga część była jeszcze fajniejsza niż ta pierwsza. Rysunki naprawdę fajne, podobają mi się. Szczególnie tu widzę, że tutaj Błażej fajnie rysuje dziewczyny. To mu akurat dobrze wychodzi. Tak jak na przykład tutaj mam na tej naklejce. Wydaje mi się, że to jest ta Filipa Brown. Tutaj ma właśnie tą mechaniczną rękę, tak jak właśnie ta dziewczyna w tym komiksie. Tylko że na tej akurat naklejce wychodzi, że ona ma tutaj taką mechaniczną rękę lewą, a jednak ta Filipa Brown ma rękę mechaniczną prawą. No ale może jednak się ta naklejka odbiła w drugą stronę. No dobra. Mamy tutaj sporo akcji. Fajne mamy tutaj rysunki. Tam na koniec jeszcze dostajemy mnóstwo dodatków. Super tutaj rozwiązaniem jest słowniczek, ten polsko-japoński, bo dużo jest tam takich tekstów w trakcie fabuły, które są właśnie pokazane po japońsku i tutaj możemy sobie później zerknąć i przetłumaczyć, co one oznaczają. Także wydaje mi się, że to taka fajna ciekawostka i taki fajny myk, który gdzieś tam nam jeszcze sprawia, że czyta nam się jeszcze ciekawiej. Tutaj mamy różne przypisy. Mamy tutaj właśnie, co pewne rzeczy oznaczają w tym komiksie. Tutaj mamy jeszcze galerię gościnną, czyli mamy tutaj podanych artystów, którzy robili tutaj rysunki do tych dodatkowych grafik. Także mamy tutaj coś takiego. Widać, że ta stylistyka różni się od tego, co rysuje Błażej.
Jest tu dużo naprawdę fajnych nazw. Mamy tutaj Społem, mamy tutaj różne takie komunistyczne właśnie nawiązania. Mamy właśnie fajne postacie, czy to z tej kultury japońskiej, czy to tej naszej. Mimo że od pewnego czasu tak nie za bardzo ciągnie mnie do mang, to jednak ten styl jest dosyć fajny. Szczególnie, że właśnie te takie nawiązania do tej Polski, takie tego z poprzedniego ustroju są tutaj dosyć mocne. Dla mnie jest właśnie tutaj fajna rzecz. Mamy tutaj w tej drugiej części kilka dodatkowych postaci, które fajnie ubarwiają jeszcze fabułę, bo niektóre rzeczy dzieją się właśnie na ziemi. Dostajemy tutaj przyjaciela, Władka, plus jeszcze jakąś tam agentkę. Także jest fajnie, jest dobrze i myślę, że trzecia część będzie jeszcze większa torpeda niż te dwie pozostałe. Od pewnego czasu, od poprzednich w sumie kurczaków, zacząłem śledzić twórczość Błażeja i wydaje mi się, że to jest jeden z bardziej płodnych artystów od pewnego czasu. Mam również taki komiksik od niego, Oddział Śledczy S11, do którego scenariusz pisał Jerzy Łanuszewski. Fajna rzecz, ona była chyba ta książeczka robiona na Inktober. Chyba jeden rysunek na dzień tutaj miał być. Mamy coś takiego, że na każdy dzień właśnie jest rysunek plus mały taki opis z dialogami. Fajna rzecz, też jest Władek i Filipa tutaj w tej historii, ale oni tutaj pełnią całkiem inną rolę. Na poprzednich kurczakach kupiłem też coś takiego, czyli ten wlepka zin. Są tutaj takie krótkie formy. Fajne są niektóre historyjki, szczególnie ta fajna jest ta pierwsza z surferami. Jest dosyć śmiesznie, kilka krótkich historii. Na ostatnich kurczakach była druga część, ale jakoś tak, nie wiem, jakoś tak nie wpadła mi w oko i jakoś tak zapomniałem całkiem o niej i wziąłem tylko tą drugą część tego Władka Stachanowca. No i będę musiał jakoś wykombinować, żeby jednak zdobyć ten drugi właśnie zinek Błażeja, bo to są fajne historyjki. Szczególnie, że widziałem, że tam jest sporo fajnych rysunków w tym drugim zinie. Do komiksu dostałem taką zakładkę, bardzo ładna. Tak jak wcześniej pokazywałem, Błażej ma również mnóstwo fajnych naklejek. To jest jedna właśnie z tych takich naklejek, które Błażej ma u siebie w segregatorze. Można tam poprosić, żeby można sobie zajrzeć i coś powybierać. One są chyba, nie wiem, dyszkę czy tam ile kosztują, ale naprawdę są świetne. Mam jeszcze drugą przyklejoną na laptopa, tak więc jestem zadowolony z tamtej, która jest już przyklejona. I tej mi trochę szkoda i tak chciałem przykleić ją w jakieś fajne miejsce, ale jeszcze się zastanawiam w jakie.
Ok, jeśli chodzi o ten ostatni, ten drugi tom, to tutaj mam taki fajny wrysik od Błażeja. Mam akurat z dedykacją. Jest pieczątka, tutaj jest jego wrysik, mamy złote kurczaki, także fajnie, że od razu będzie wiadomo po jakimś tam czasie, że ten komiks był zakupiony na Złotych Kurczakach. Dla mnie fajny zakup, ogólnie fajna historia. Czekam na kolejne komiksy od Błażeja. Jest kilka takich, których jeszcze nie mam, które będę za niedługo chciał sobie również zakupić, bo wiem, że Błażej ma wydane komiksy u Dominika z Diablaka, czyli Midgard, Cudowni. Są chyba trzy wersje okładkowe, między innymi właśnie jest też Blank. Tam jest na scenariuszu jest Marcin Bałczewski. Jest również Jak będę duży, to zostanę Hatfieldem. Jest to chyba cały kolorowy komiks, taki kwadratowy, ze scenariuszem Bartka Biedrzyckiego. Błażej dosyć mocno udziela się również w zinach, w różnych antologiach, bo widziałem jego pracę w Warchlakach, jak i również w Dreszczyku, tej czwartej części, która zdobyła nagrodę na ostatnich Kurczakach. Najstarsze prace, które widziałem, którego nie mam jednak w domu, to jest antologia Kolektyw z 2012 roku. Tam również ma małą pracę. Wiem, że ze scenariuszem Roberta Sienickiego. Ciekaw jestem tej opowieści i chętnie bym zobaczył, co to za praca i ogólnie chętnie bym przygarnął właśnie ten numer. Mam zamiar być na kolejnych eventach komiksowych, między innymi w maju w Warszawie, a może i nawet w lipcu w Białogardzie. Tak więc mam nadzieję, że spotkam Błażeja i będzie miał może coś nowego. Tak więc jak na razie jestem pod wielkim wrażeniem tej historii Stachanowiec in Space, zarówno tej pierwszej części, jak i drugiej. Czekam na trzecią część, a w międzyczasie będę też zerkał na różne inne prace, które będzie wykonywał Błażej. Zarówno te pod swoim nazwiskiem, jak i takie zbiorcze właśnie w różnych zinach, antologiach z innymi artystami. Jeśli chodzi o pracę Błażeja Kurowskiego na dzień dzisiejszy, to wszystko i zapraszam do kolejnych materiałów. Pozdrawiam, cześć.